Hej, cześć, witajcie na moim kanale, jestem Daniel, zapraszam was do kolejnego odcinka z Robloxa. Są to dzisiaj Doorsy, ale to niezwykłe Doorsy, są to Doors But Bad, jeśli dobrze pamiętam. Tak, Doors But Bad jest to jakby taka jakby podróbka Doorsów, ale nie do końca. Znaczy, jest to podróbka Doorsów, ale mm, inna wersja. Więc może zaczynajmy. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, a będę zaczynał. O Jezu, mogę się wrócić, w sensie chciałem zagrać tam te jeden players, ale ktoś tam już był, więc niestety nie mogę. Więc zobaczmy po prostu, chodźmy, czy dźwięk jest włączony? Powinien być dźwięk włączony, skoro o, słyszeliście nam. Dobra, chodźmy. Jak widzieliście na początku, jestem ciekawy, czy się daliście nabrać, że na początku myśleliście, że gracie w Doors, że gramy w Doorsy, czy nie. Yy, Okej, czy to tak. O nie, o nie, o nie, o nie. Jeszcze on mnie już goni. W Doorsach tak nie było. <clears throat> Dajcie znać, czy chcecie kolejny odcinek z Doorsów. Może wejdziemy do Roomsów. Ale już zobaczycie, jak to się wchodziło, bo nie pamiętam dokładnie. Spadnie? E, łatwo. Elkę bym zatańczył. Ale nie mogę. Dobra, chodźmy dalej. No, jak mówię, ten, piszcie komentarz, jak chcecie więcej odcinków, może z Doorsów. Hmm. Światło mruga. Nie podoba mi się to. Już nie wiem, czemu się to miało nie podobać. Co to był za dźwięk? Słyszę jakby jakiś szept? Co to widział? Widzieliście to? Głośno zobaczyć, czy są tutaj szepty. Zdecydowanie. Eee... Okej, to było me- to jest mega dziwne. W tym pokoju słychać szepty. O, czy to co ja myślę? To jest to, co ja myślę. No dobra. O Boże! Pentagon? Nie wiem, który to jest Pentagon, a nie Oktangos, Rombus. To jest chyba Romb, Circle. Dobra, z tymi dwoma będzie trzeba strzelać, bo już nie pamiętam. Eee... O, ale zawału dostałem prawie. Ostatnia jest piątka. Gwiazd. Ostatnia jest piątka. To trzeba zapamiętać. Pięć ostatnie. Hmm.
No, jakiś gość. Gościu! No co za... Chyba widzieliście, jak mnie popchnął. Dobra, możemy wejść wszędzie na one person limit.
Ding, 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 ding.
Wow.
Ding, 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 ding.
Pa, pa, para, pam, para, pam. Okej, czyli to jest to samo. Przynajmniej teraz widzieliście, <laughs> jak śmieszna jest ta muzyka w tym. <clears throat> Dobra, chodź szybko tam przebiegnijmy, bo to jest bardzo mało. Dobrze, że ten, nie wiem, czy to jest ten sam chłop, ale jeśli to jest ten sam chłop, to dobrze, że umarł. Nie rzucił najlepiej. Zabił mnie. Nie jest tych oczu teraz. Biegnij. Łatwo to jest. To be honest. O. Już tak szybko? Zapomniałam o tym. Dobra, dobra. Jestem ciekawa, czy jakbym poszedł dalej, to by Rush mnie złapał. I raczej chyba nie chcę tego testować. Chociaż w sumie. Mi zniknął przed oczami. Eee, jeśli teraz tamten chłop otworzy te drzwi, to jestem martwy tak troszkę. Dobra, piątka jest ostatnia. Pięć ostatnie. Dobra, szybko sobie zapiszemy. Cztery, coś tam, coś tam, coś tam, pięć. Rombus jeszcze muszę znaleźć romb. Hmm. Hmm. To jak wygląda romb? Czy to jest tamto, co tam widzieliśmy, to jest romb? Prawdopodobnie. Czyli jeśli to jest romb, dwój... romb jest dwójką. Okej, jeśli romb jest dwójką, to mamy y, cztery coś tam, y, dwa. cztery coś tam, dwa, coś tam, pięć. Jeszcze musimy pentagon i oktagon. Mi się wydaje, że oktagon, pentagon to może być trójeczka. Więc powiedzmy, że tak, cztery, trzy, dwa, pięć to nie będzie oktagon. Mi się wydaje, że oktagon to ośmiokąt.
Zrespiłem się nad tym. To osiągnięcie. Dobra. Widzowie, widzimy się, jak dotrę tam znowu. Dobra, jesteśmy. Nie było to jakoś mega długo. To było straszne. Dobra. cztery, trzy, dwa. Musimy znaleźć ośmiokąt. Ośmiokąt chyba jest u góry. To byłby ośmiokąt. To byłby ośmiokąt. Ósemeczka. Jezu. cztery, trzy, dwa, osiem, pięć. O, nie chciałem tego napisać. dwa, trzy, osiem, pięć. Nie. Nie, zdecydowanie to. Czekajcie, jeszcze się upewnię. A nie, bo to miało być cztery, trzy, dwa. dwa, osiem, pięć. No, cztery, trzy, dwa, osiem, pięć. Nie to. Pewnie Pentagon mam źle. Nie wiem. Dobra, poszukam jakiejś innej. Yy, z Pentagona. Piąteczka nie. Piątka jest na końcu. Tak mnie przestraszył. Na pewno jest jakaś kolejność. Yy, to powinno być. To jest raczej romb. Chłop nie żyje. A jednak żyje. Może to trójka? A coś to trójka. A to nic by nie zmieniło i tak. Chyba, nie? A nie, bo, a nie, bo przecież się tym próbowałem, Jezu, jestem... A coś to tamten jest, tamta figura, która tutaj jest. Czekajcie. Coś to jest dziewiątka. Dobra, spróbujmy. cztery, dziewięć, dwa, osiem, pięć. cztery, dziewięć, dwa, osiem, pięć. Czy mnie wywali z... Mój internet chyba przestał działać. Wiecie co? Ja widzę po prostu się pocięcie, aż mi odleguje, wrócimy, piszemy ten kod. Dobra, jesteśmy z powrotem. Może tym razem uda nam się. Yy, to było cztery, dziewięć, dwa, osiem, pięć, jak dobrze pamiętam. cztery, dziewięć, dwa, osiem, pięć. Tak jest, dobra. Czyli w razie co? cztery, dziewięć, osiem, pięć, dwa. Znaczy Jezu, nie, nie. osiem, pięć, pięć. cztery, dziewięć, dwa, osiem, pięć. W razie co macie tutaj kod, jakbyście chcieli sami zagrać. Yy.
Mm. Idźmy dalej. O, mruga światło. Au. Chowaj się szybko. Dawaj, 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 szybko, szybko, szybko. O, zniknął, dobra. Przetrwałem to. E. Nie gryź mnie, ty mały. Dobra, jestem teraz dosłownie strzał wszystkiego. Zaparketowane, Jezu. Jestem na strzał od wszystkiego. No znowu powracasz stick. Jej. Chyba jej. Tutaj? Jest. Ale piękna animacja, wam muszę powiedzieć, nie? Robi nim... O Jezu. Teraz będą się przewracać rzeczy. Tak. Czyli nie mogę ufać. E, halo? Okej. E, tędy. Tędy, dawaj szybko. No nie! Eee, au. Dobra, jest szybko, koniec. O! Łatwo. No ja, jaki to masz problem? Co on? U! Goni! On przeskoczył nad tym! Pomocy! Szybko, szybko, szybko. Ha, łatwo! Życie pokolały. Oj, łatwo z nim. Ko Myślę, że z koksem oni drzwi go powstrzymały. Co jest? Okej. Był rush. Dobra, chodźmy. O, łazienka, czy jest tutaj coś fajnego? Blokowało mnie tam, nie mogę przejść. Dobra, chodźmy. O, muszę tędy przejść. No spoko. To chyba pierwsze okno, jakie spotkaliśmy. E, e. O. Ej, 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 ej. To już było blisko, mega. To było mega blisko i bym umarł. Co jest z tymi drzwiami nie tak? Jak ja tu przejdę na taki rest, rest, re, rest C H P, to jest otwarte? Czemu?
Okej. A. To jest zamknięte. No okej. O! O! Szybko, szybko, szybko! Zdążyłem. Ha, ha, ale z ciebie bambik! Dotarłem do końca!
Wow. Wow.
Wow, kolejna muzyka.
Bum, wow. Bum, bum, wow.
Te muzyki w tej grze naprawdę rozwalają, nie?
Wow. Bum,
No, obciążyłeś teraz tą windą jakieś ten, e, kilka tysięcy ton.
bum,
No Jezu, ta, ta winda nie utrzyma dwudziestu tysięcy ton! Ej! Przecież już... No i coś ci narobił, widzisz? Widzisz, co on się narobił? Skoczyłeś na to, dwadzieścia ton uderzyło. To koniec. Wow. Ja myślałem, że coś jeszcze. Kurde, sko... O, co to jest? Yy... Dobra, wiecie co? Dawajcie. Zróbmy to. Seek Extend Chase. Turururu. Czekaj, czy to jest naprawdę im dłużej, tym lepiej? Aha. Nie fajnie. Nie, nie. Te szafy trolują. Gdzie? Tam rush. E, on jest tuż za mną, pomocy. On jest tuż za mną. Jestem dead. Nie, nie. Kurczę! Mogę przecież tamtędy przejść, ale jestem głupi. No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Wyszło piętnaście minut. Nie, nie spodziewałem się, że będzie właśnie taki krótki odcinek, bo to nie są jakieś prawdziwe dorsy. Więc pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!